Tak, rozumiem. Godzina milicyjna od godziny dwudziestej. W tej chwili przez cały czas serię lecą. Słyszałeś, Bolku?
siedemnastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku około piątej po południu do Szpitala Wojewódzkiego w Gdańsku przewieziono trzy osoby z ranami postrzałowymi. Antoni Browarczyk, najciężej ranny, zmarł po sześciu dniach, nie odzyskując przytomności.
Po śmierci pierwszego syna przyrzekłam sobie, że drugie dziecko, gdy się urodzi i będzie syn, dam mu na imię Antoni. Dla mnie syn był dobrym, czułym dzieckiem jako dla matki. Rozumieliśmy się wzajemnie. Po prostu dzisiaj mi jest go bardzo brak.
Jak przyszedł z pracy w poniedziałek, to był, to wziął wszystkie zdjęcia, jakie były w albumach swoje, powybierał i zaczął je do jednego albumu umieszczać. I jeszcze mówię, synu, co robisz? A on mówi, a zdjęcia porządkuję. Ja mówię jeszcze do niego, ty się napracujesz, odpocząłbyś się. A on powiedział te słowa, może to się komuś przyda kiedyś.
Tolek był dobrym kolegą, wesołym, koleżeńskim. Żeśmy chodzili na mecze, na Lechię. Był wiernym kibicem Lechii, zresztą jak ja. Żeśmy sobie polubili się. Żeśmy robili różne wypady na za Gdańsk, wycieczki nad jeziora.
Antoś Browarczyk przyszedł do mnie dla odbycia praktyki z, z zawodu elektromechanika. Rozpoczął naukę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w maju.
Jako chłopiec był przeciętny, ale wykazał się uczynnością dla innych ludzi. Dla przykładu, żona wracała z zakupami, podleciał, wziął siatkę, pomógł. Miałem do niego bardzo głębokie zaufanie, nawet syn mój wyjeżdżał z nim na weekendy. Mam jednego syna, czyli musiałem bardzo wierzyć.
Chodziliśmy razem na, na wieczorami na dyskoteki, jeździliśmy, na, zwiedzaliśmy na rowerach okolice, pływaliśmy na jachcie.
Antoniego Browarczyka pamiętam raczej z dobrej strony, był koleżeńskim, pilnym w pracy.
No, Antek przyszedł tutaj do pracy jako uczeń. Ja w tym czasie już dłuższy czas tu pracowałem i byłem jako starszy w sumie kolega jego. No jako uczeń się to w sumie niczym nie wyróżniał, tyle że raczej wesoły. Nie był taki jak reszta uczni, no poza pracą po prostu miał swoje środowisko.
To był czwartek, normalny dzień pracy. I jak zwykle wyszli po jej zakończeniu o godzinie piętnastej. Z tamtej piątki w warsztacie pracuje do dziś Czesław Słowik i Roman Więcki. Chcieli wrócić do domu kolejką. Zmierzali więc do Śródmieścia w kierunku dworca. Komunikacja miejska nie kursowała. Trzeba było iść pieszo. Nie wiedzieli, że już w okolicach ulic Kartuskiej i Świerczewskiego natkną się na demonstrację przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego.
Tego pamiętnego dnia, siedemnastego grudnia, żeśmy doszli do Huciska. Na Hucisku trwały y, zamieszki uliczne. Z, y, policja była po tamtej stronie Huciska, a my tutaj już dojść nie mogliśmy dalej, bo y, było około tysiąca czy ponad tysiąc ludzi. Nie? Y, Paliły się tutaj, rakietami strzelali, palił się jakiś samochód tutaj na Hucisku. Nie, i żeśmy trochę powalczyli też, kamieniami porzucali, po, pogonili milicję do, w stronę przez Hucisko, później oni nas tutaj pod komendę z powrotem gonili.
Rozróby trwały, ja wiem, żeśmy w tym brali udział około pół godziny. W końcu żeśmy zwątpili tutaj z kolegą i jeszcze z kolegą z Dunkiem i mówimy nie, chłopaki, nie ma co, bo jeszcze tutaj może nam się krzywda stać. I żeśmy poszli w stronę dworca, a Piotrek Szczęsnowicz i Antek Browarczyk poszli tutaj przez ten park koło czołgu i oni chcieli iść do, przez tunel przejść i iść do Piotrka do domu.
Milicja już na pod koniec to strzelała do ludzi z rakietnic na wprost, bili bezpośrednio do tłumu, nie do góry, tylko bezpośrednio w tłumy strzelali, nie? No to już nie było. Ja już jestem, jak to się mówi, byłem wtedy po wojsku, no to wiedziałem, czym to grozi, nie? I dlatego od razu tym młodszym mówiłem, że to nie ma sensu i wracamy, nie? Ten jeden właśnie mieszkał na Łąkowej i Antek chciał z nim po prostu do jego do domu dojść. No ale na to wyszło, że mu się nie udało.
W stronę Żelaznego w kierunku yy, Huciska jadą yy, gaziki nasze i Wienecki.
Już? Słuchaj, tutaj na kanale Świerczewskiego to są raczej gapie, nie ma tłumu agresywnego. Same gapie, tak wiesz, z okien trochę widać, o, ze szpitala. Po jednej, po drugiej stronie normalny ruch, normalne zachowanie. Tak, rozumiem.
Tak, rozumiem. Godzina milicyjna od godziny dwudziestej. W tej chwili przez cały czas serie lecą. Słyszałeś, Bolcu?
Potrzebni nam lekarze, nie mamy karetki.
Zaraz ściągnę ekipę.
A postrzały mamy ciężkie.
Dobrze słyszałem, że macie postrzały. Pomówię, że będę wołał karetkę pogotowia, która będzie ściągała lekarzy.
Dobrze powtórzyłem. Strzał podstawy czaszki to stan, stan najcięższy. Postrzał klatki piersiowej, następny trzeci postrzał podudzia i czwarty kłębu kciuka.
Dziękuję, zrozumiałem. Jak tamte stany są?
Ten czaszki bardzo ciężki. Raczej, no bez neurochirurga trudno powiedzieć.
Z całą pewnością bronią automatyczną z ostrymi nabojami dysponował, dysponowała jedenastoosobowa jednostka Wojska Polskiego i sześcioosobowa grupa konwojowa milicji wysłana tam więźniarką. Ci ludzie przyznali już wówczas w śledztwie rozpoczętym bodajże osiemnastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku, przyznali, że strzelali. Przyznał to również przełożony tej jedenastoosobowej grupy wojskowych, że strzelał. Wszyscy powiedzieli, że zrobili to samorzutnie. Ten wojskowy to był, o ile pamiętam, młodszy chorąży. Twierdził, że zadecydował o oddaniu serii W ściany Żaka. Żak, budynek Żaka był wtedy niezamieszkały, był remontowany. Tak na postrach. Ci milicjanci w liczbie sześciu zeznawali wówczas, że no, zachęceni jakby przykładem tego żołnierza, również strzelali. Strzelali w kierunku ponad głowami ludzi, właśnie w kierunku, gdzie znajdował się przemieszczający się tłum gdańszczan. Jednakże Antoniego Browarczyka trafiono wprost. To nie był rykoszet.
Dobrze pamiętam okres wypadków grudniowych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku, kiedy do naszego oddziału zostali przywiezieni poszkodowani w czasie strzelaniny ulicznej w Gdańsku. Było to trzech chorych, z których jeden szczególnie utkwił nam w pamięci. Był to młody chłopiec, dwudziestojednoletni, Browarczyk Antoni, który niestety po krótkim pobycie u nas zmarł. Chory ten doznał rany postrzałowej, której wlot nastąpił w okolicy jarzmowej, natomiast wylot w okolicy szyi po stronie lewej. Ale przebieg, ten taki kanał rany postrzałowej przebiegał fatalnie, uszkadzając rdzeń kręgowy i struktury pnia mózgu, co no, niestety spowodowało, że był przywieziony do nas, właściwie przyniesiony przez przechodniów na ławce ulicznej. Wtedy wiadomo, że nie było transportu sanitarnego, nie było dostępu karetek, ludzie go po prostu z ulicy przynieśli na ławce ogrodowej i przynieśli go w stanie śmierci klinicznej. Oznacza to, że nie dawał oznak życia. Podjęto próbę resuscytacji, która powiodła się o tyle tylko, że powróciło krążenie krwi, ale inne funkcje, którymi zawiaduje centralny układ nerwowy, niestety nie powróciły i chłopiec ten po sześciu dniach pobytu zmarł.
Był nie tylko pod opieką lekarską, był jednocześnie pod czujnymi oczyma naszej władzy ówczesnej. Był przedstawiciel prokuratury M S W, przedstawiciel wojska i przedstawiciel prokuratury cywilnej. Wydaje się, że wszystkie te trzy piony nie chciały się przyznać do zbrodni. Nie miała to rozstrzygnąć, na kogo padnie los sekcja. No i przede wszystkim ten pocisk, który znajdował się pod skórą. Stąd czujna opieka.
Rozmawiałem z matką zabitego chłopca. Nie mogła uwierzyć w to, co się stało. Długo trwało, nim zrozumiała, że jej syn, który tylko szedł z pracy, nie żyje.
Nas zawiadomił, zawiadomił znajomy, który tam przebywał w Gdańsku w czasie pacyfikacji. Wieczorem gdzieś o godzinie osiemnastej przyszedł, powiedział, że wasz syn jest ranny. Myśmy chcieli zaraz wieczorem jechać do Gdańska, ale nie mogliśmy się przedostać do szpitala. Dopiero na drugi dzień pojechaliśmy do szpitala i tam zobaczyliśmy na sali reanimacyjnej syna, który nie dawał żadnych oznak życia. Później trzeba było się zmobilizować i pochować syna. Byliśmy zależni od Urzędu Wojewódzkiego. Pogrzeb odbył się dopiero za dwa tygodnie, dzień sylwestrowy. Mieliśmy zastrzeżenie, nie mogliśmy nawet podać nekrologu do prasy, gdyż nasze nazwisko było zastrzeżone, że nie wolno nam dawać wzmianki w prasie o śmierci syna. Dzień pogrzebu to był dzień naszej całej życiowej klęski. W ogóle mieliśmy zezwolenie, żeby zwłoki wstawić do kościoła. Zabroniono nam prosto z akademii. Zawieziono zwłoki do kaplicy cmentarnej. Po tej tragedii wszyscy zapadliśmy na zdrowiu. Ja w ogóle nie byłam w ogóle zdolna w tym czasie, nawet i do obecnej chwili, podjąć jakiejkolwiek pracy. Już miałam jeszcze mamę u siebie w starszym wieku, która miała wtedy osiemdziesiąt parę lat. Ponadto jeszcze miałam małą córeczkę, która też po śmierci syna Straciła dużo zdrowia. Miała zapaść. Miała kilka, po prostu czasami kilka omdleń tygodniowo. Ratowało się, ratowaliśmy dziecko, żeby w ogóle po prostu to ostatnie dziecko uratować.
Długo czekałam na powrót brata z pracy, jednak on nie przychodził. Nagle tata wyszedł, a po powrocie jego twarz była zalana łzami. Zapytałam się, co się stało. Wówczas odpowiedział mi: Grażynko, Tolusia zabili. Starając się mówić sobie, że brat jest ciągle ze mną, rysowałam dla niego obrazki z jego wizerunkami. Myślałam, że on tylko jest ranny.
W dziewięćdziesiątym roku mąż pracy wskutek podniesienia ciężaru dostał zawału serca. Po tym nasz budżet domowy uszczuplił się. Z pomocą przyszedł nam prokurator Leszek Lackorzyński.
Leszek Lackorzyński, obecny senator z ramienia Solidarności, po objęciu funkcji prokuratora wojewódzkiego jesienią tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, nie tylko imiennie przeprosił gdańszczan, których w jakikolwiek sposób dotknęło wprowadzenie stanu wojennego, ale również wystąpił z inicjatywą wypłacenia odszkodowania rodzinie Antoniego Browarczyka. W sprawie samego śledztwa prokuratura niestety niewiele już mogła zrobić.
W tym śledztwie wszczętym bezpośrednio po zdarzeniu mieliśmy do czynienia ewidentnie ze złą wolą, ze złą wolą kierujących tym śledztwem. Mianowicie z akt śledztwa wynika ponad wszelką wątpliwość, że całkowicie świadomie nie zabezpieczono broni, nie zabezpieczono dowodów popełnienia przestępstwa. Nie wiadomo, i kiedy prokuratura wojewódzka w Gdańsku w dziewięćdziesiątym drugim roku, a raczej może w dziewięćdziesiątym pierwszym, przystąpiła ponownie do czynności śledczych w tej sprawie, zobligowana decyzją Komisji Nadzwyczajnej Sejmu Rzeczpospolitej, Komisji do zbadania działalności M S W, Tak zwanej komisji Rokity, która działała w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden, nie była już w stanie stwierdzić, kto jaką bronią się posługiwał. Jednym słowem, mimo że z ciała Browarczyka wyjęto kulę i ją zidentyfikowano, nie można było stwierdzić, z czyjej broni pochodziła. Śledztwo w osiemdziesiątym pierwszym, drugim roku prowadzono niesłychanie charakterystycznie. Kiedy stwierdziła to komisja Rokity w swoim raporcie, który mam przed sobą. Jeśli pojawiał się jakiś ciekawy wątek, mogący, rokujący na przyszłość, mogący doprowadzić do wyjaśnienia istotnych okoliczności, do wyjaśnienia okoliczności związanych z odpowiedzialnością czyjąkolwiek, wątek bywał porzucany. Wiele lat później interesowali nas bardziej sprawcy pośredni, ci kierownicy jakby, ci nie tylko moralni, ale pośredni sprawcy. Yy, okazało się, że ze względu na yy, treść zebranego materiału i treść uzupełnionego materiału w dziewięćdziesiątym drugim roku i do tych sprawców, do tych sprawców ważniejszych tej też dojść z całą pewnością już nie można.